Cześć, hej, siemanko i czołem. Witam Was ten piękny środowy wieczór, podczas którego przeprowadzimy, zgodnie z moją obietnicą, unboxing Mystery Boxa z niemieckiego Mediamarktu o wartości 100 euro. W tym miejscu chciałbym Wam serdecznie podziękować za wszystkie miłe słowa, które napłynęły do mnie po publikacji poprzednich filmów z tego cyklu i zachęcić Was do subskrypcji mojego kanału, abyście nie przegapili żadnego unboxingu, który będę w przyszłości przeprowadzał. Tymczasem przedstawiam Wam sprawcę tego całego dzisiejszego zamieszania, czyli Mystery Boxa o wartości wspomnianych 100 euro. I cóż, oczywiście torba jest szczelnie zamknięta poprzez klamry niepewności. Pozwolę sobie otworzyć pierwszą klamrę, a następnie drugą, a następnie trzecią, aby płynnie przejść do wyciągnięcia z torby pierwszego przedmiotu. Co to będzie? Uwaga, uwaga! Ecovacs Accessory Value Pack. Aha, jakieś szmatki do czyszczenia kurzu, natomiast nie znam tej marki. A, to nie są ścierki, tylko to są worki. Oczywiście, są worki do odkurzacza. 19 euro kosztuje zestaw tych worków na stronie Media. Okej, to pierwszy przedmiot. Idziemy dalej. Staram się oczywiście znaleźć coś małego, żeby od tych mniejszych rzeczy zacząć unboxing i całą śmietankę zostawić sobie na koniec. O, mam jakiś kabel. Co to jest za kabel? Kabel HDMI Hama 1,75 metra, 5 euro? Zaraz zobaczymy. 7,50 na stronie Media, ale widzę, że za 4,50 można kupić. No tak, no 5 euro. Tyle kosztuje mniej więcej obecnie tej długości kabel HDMI. Nie jest to cena absolutnie mnie zaskakująca. Cóż, taki kabel zawsze może się w domu przydać. Odkładam go i losuję kolejny przedmiot. I co tym razem wylosuję? Znowu szukam jakiegoś małego opakowania. Okej. Ksavax. Przejściówka do rur, do zmywarki albo do pralki. Zulauf Schlauchverbinder. 5 euro na stronie Mediamarktu. Okej. Tutaj poprzednio czułem też coś małego. Gdzie to jest? O, jest coś małego. I jest to Glasschaber für Glaskeramik Kochfelder.
Xavax. Firma Xavax bardzo, bardzo dropuje w tych mystery boxach. 5 euro kosztuje ten przedmiot. Nie wiem, czy znajdę dla niego zastosowanie, ale jak nie ja, to na pewno ktoś inny takie znajdzie. Cóż mamy dalej? Pozwolę sobie znów lekko uchylić tę torbę, nieco mocniej, bo teraz czuję, że mamy do czynienia z dużymi przedmiotami, ale moment, czyżby to była jakaś książka? Nie, to nie jest książka, to jest Microsoft Surface Go, klawiatura. Ona może być coś warta. Producent chwali się, że jest ona obita alkantarą. Zobaczymy, ile ten przedmiot jest wart. Wow! 97 euro na stronie Media. No ta klawiatura wygląda ładnie, tym bardziej, że jest obita alkantarą i rzeczywiście wygląda na porządnie wykonaną. 97 euro. Zobaczmy sobie jeszcze na polskim Allegro, jak prezentuje się obecnie cena tego przedmiotu. 250, ale azerty, a nie kuwerty, więc nie wiem. O, jest kuwert ewentualnie, czyli niemiecka klawiatura na Allegro. Może ktoś też dropnął z <laughs> paczki. Na Amazonie 72, czyli praktycznie sama klawiatura równoważy się z ceną zakupu boksa. Świetnie. Przeceniona ze 129, dokładnie to jest ta klawiaturka. Super. Dobra, jedziemy dalej. Pozwolę sobie tę klawiaturę dać na pierwszy plan. O, ustawimy to w ten sposób. Cyk, stoi, stoi. Dobrze, losujemy kolejny przedmiot. Oj, oj, doszło do problemu technicznego, mianowicie po prezentacji tej klawiatury nagrywanie filmu zostało z niewiadomych przyczyn przerwane przez mój smartfon. Ja otworzyłem paczkę do końca, wyciągnąłem dwa kolejne przedmioty z tej paczki, wiem już, co tam jest, także no nie będzie niestety tego elementu zaskoczenia, serdecznie przepraszam. Natomiast postaram się, no aby Wam to zaprezentować w jak najbardziej przystępny sposób. A więc kontynuując. Kolejny przedmiot, który wyciągnąłem przed przerwaniem nagrania, był to mały przedmiot, ponieważ posługiwałem się znowu tym samym kluczem, czyli duże, takie ciężkie, masywne rzeczy na koniec. I kolejny przedmiot to znane już Wam mocowanie na kamerę. Jest to kamera typowo do monitoringu. To mocowanie jest warte około 13 euro w internecie, na stronie Media czy na innych stronach z elektroniką. I uwaga, uwaga, ostatni przedmiot na dziś.
Modem Fritzbox 7590AX. Rzeczywiście jest to przedmiot o największej wartości, także mój klucz się sprawdził, ponieważ przedmiot ten kosztuje nowy na stronie Media 270 euro. W Kauflandzie widziałem za 240, gdzieś na Amazonie czy na Otto widziałem jeszcze taniej. Można więc przyjąć, że taka średnia cena jest to około 230 euro. Jest tu informacja, że ten przedmiot był już w użytku, natomiast nie znaczy to nic więcej jak to, że ktoś po prostu ten przedmiot otrzymał, rozpakował i odesłał, bo miał do tego jak najbardziej prawo. Zobaczmy sobie stan tego routera. Pozwolę sobie otworzyć, bo pudełko i tak było już otwarte. No ewidentnie jest to nowy sprzęt, on siedzi tam bezpiecznie pod kartonem. Kable ktoś chyba wyjął, rozplątał, rozpakował. Sam modem, ciężko mi powiedzieć, wygląda na to, jakby był zapakowany oryginalnie. I cóż, oto co udało nam się dzisiaj upolować z tej torby o wartości 100 euro. Przyznam szczerze, że mnie bardziej emocjonuje elektronika typu smartfony, smartwatche, tablety, słuchawki, aniżeli tego typu gadżety jak routery czy jakieś adaptery do kamer, prawda? Tym niemniej nie oznacza to, że nie znajdzie się osoba, którą właśnie rozemocjonuje taki oto router, bo będzie go najzwyczajniej w świecie aktualnie potrzebowała, a ja będę w stanie tej osobie zaproponować dobrą za to cenę. Dajcie znać, co Wy o tym sądzicie, czy w Waszej opinii jest to utopione 100 euro, czy może zainwestowane 100 euro. Dziękuję Wam serdecznie za wytrwanie do końca i z tego miejsca zapraszam na moje kolejne produkcje. W tym momencie nie jestem jednak w stanie podać konkretnej daty, kiedy ukaże się nowe wideo, ponieważ jest to uzależnione wyłącznie od tego, kiedy pojawią się nowe boksy w media.
Stop klatka, ponieważ już wiem, kiedy to nastąpi, a mianowicie w niedzielę 11 września, klasycznie o godzinie 17.
I cóż, to by było dzisiaj na tyle. Dzięki za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym wideo. Siemanko!